Magdalena Bugaj, założycielka i twórczyni konceptu Moodro w Katowicach, restauracji bistro w zabytkowej maszynowni Muzeum Śląskiego. Jest przykładem menedżerki, która przeniosła swoje doświadczenie korporacyjne z branży modowej do gastronomii. Z pasją łączy śląskie tradycje z podejściem sezonowym, własnymi ziołami i wypiekiem chleba na miejscu. Zapraszamy do rozmowy o tym, jak stworzyła restaurację otwartą zarówno na klientów, jak i nowe smaki.
Śniadanie ekspertów dzisiaj w Moodro Resto, a ze mną jest pomysłodawczyni i osoba odpowiedzialna za rozwój tego fantastycznego miejsca, Magdalena Bugaj. Cześć Magda.
Cześć, dzień dobry, witam serdecznie.
No i w związku z tym, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku hasłem roku jest słowo autentyczność, to my jesteśmy dzisiaj autentyczni. Nie rozłożyliśmy za nami green screena i widać tak, jak to autenty-, autentycznie tutaj wygląda. Dużo remontuje się tu na terenie Muze-, Muzeum Śląskiego. Tu teraz przez chwilę ustały prace, ale tak naprawdę od rana do wieczora ciężki sprzęt tuż za plecami. Jak wy się w ogóle odnajdujecie w tej sytuacji?
Ciężko, bardzo ciężko. Nie jest to łatwe, bo oczywiście mając pozytywne nastawienie, my staramy się podchodzić do wszystkiego ze zrozumieniem i wyciągnąć z tego jak najwięcej, ale nie jest to łatwe, nie jest to łatwe, ponieważ gastronomia rządzi się swoimi prawami. I to jest dzisiaj nasz chleb, tak? Ludzie, którzy przychodzą, siadają na ogródku, w spokoju, w ciszy, ciesząc się otoczeniem. Nie będzie tego. Więc nie mam wpływu, wiele zrobić nie mogę. E, muszę to przetrwać po prostu, ale, y, ale jest to ciężka sytuacja bardzo i dla mnie, i dla ekipy, i dla naszych gości.
Mhm. No nic, będziemy trzymać kciuki, żeby skończyło się jak najszybciej, bo naprawdę to miejsce tutaj, te walory, które daje ogródek,
Tak,
no, są niezastąpione i trudno cieszyć się latem wewnątrz, prawda?
tak. Nie da się.
Także dla tych, którzy ja widzę, że tutaj często jest tak, że przychodzą codziennie te same osoby i mają pewne swoje przyzwyczajenia, no i będą też musiały jakoś w tym najlepszym okresie, w cudo-, cudowne, piękne, słoneczne niebo.
Tak. W tym najlepszym okresie, który teraz przed nami.
No cóż, kibicujemy, żeby jak najszybciej się skończyło i, e, życzę Wam tego z całego serca. Natomiast właśnie jak Ty to robisz, Magda, że Moodro żyje i jest tutaj tak, e, pozytywnie?
Ja nie przypisuję sobie tego. Myślę, że to jest ekipa i ludzie, którzy tworzą cały zespół. Mm, ale faktycznie ważna rzecz, żeby te osoby miały podobne wartości, żeby miały podobną empatię.
To są takie cechy, które powodują, że rozumiemy się nawzajem, że się szanujemy, że staramy się sobie pomagać. I sukcesem rekrutacji też jest to, aby mocno opierać się na kompetencjach i wartościach osób, których się poszukuje. Nie zawsze doświadczenie.
Mhm. E, A co możecie zaproponować i co proponujecie latem e, swoim klientom? Bo są tutaj śniadania, w weekend wspominałaś, że są przedłużone, także to jest taka, e, taki ważny element w waszej kuchni.
Tak, tak. Tak, to Moodro jest kojarzone w ogóle ze śniadaniami.
Mhm.
Ja często słyszę, że są najlepsze śniadania w Moodro, ale nie mnie oceniać. Staramy się, żeby takie były i żeby się wyróżniały, ale jest mnóstwo też bardzo fajnych miejscówek w Katowicach, gdzie są serwowane też doskonałe śniadania. My oczywiście zapraszamy do nas. E, ale mm, lato, tak jak jesień, zima, jak każdy sezon, e, powoduje, że chcemy zjeść tych składników, to co rośnie właśnie w tym momencie. Czyli powinien się tu znaleźć rabarbar, truskawki, poziomki, szpinak, pokrzywa. To są takie elementy, które w każdej dobrej kuchni znajdują się w danym momencie. Kalafior, młoda fasolka szparagowa, młode ziemniaki, nie wiem, jajko sadzone z maślanką na przykład. Więc to wszystko mamy. No mam nadzieję, że będziesz mogła dzisiaj spróbować.
Tak, już nie mogę się doczekać. Podobno mam dostać w nagrodę za dobrze przeprowadzony pierwszy wywiad, tak mi ekipa powiedziała, także <laughs> będziemy...
No to będzie się działo. <laughs>
Także pozytywnie ocencie na, naszą rozmowę z Magdą. E, chciałabym wspomnieć, że jest też jeszcze druga część Moodro, też na terenie Muzeum Śląskiego, e, gdzie odbywają się bardziej, ja kojarzę te miejsce z bardziej z obiadami, z wieczornymi, z kolacjami, z dużymi eventami.
Tak. To może zacznę od początku. Do dwa tysiące piętnastego roku do dwa tysiące dwudziestego w budynku starej maszynowni było Moodro Resto. Następnie została ta restauracja zamknięta. Można powiedzieć, że to była restauracja, mogę powiedzieć, fine diningowa, z męską obsługą kelnerów, z naszym sommelierem, który do dziś z nami pracuje. I dwa lata temu podjęliśmy jeszcze raz współpracę dotyczącą tamtego miejsca, tworząc obiekt na wyłączność, czyli organizując w nim eventy z zachowaniem stuprocentowej wyłączności, ale również śniadania biznesowe, szkolenia, spotkania rodzinne, wszelkiego rodzaju uroczystości, jubileusze i faktycznie organizowane to w tym budynku charakteryzuje się niezwykłym komfortem, ponieważ te osoby są w swoim gronie, a otoczenie, wychodząc na dziedziniec, jakie nam tutaj serwuje Muzeum Śląskie, jest wyjątkowe.
Mhm. Chodzą po mieście plotki, że Moodro robi najlepszy catering w okolicy.
I to na eventy dwieście osób plus albo i więcej, także pochwal się w tym temacie.
Mm, bardzo się cieszę, że tak się mówi, ale nie wyobrażam sobie, żeby się mówiło inaczej. Bo czy to jest catering na dziesięć osób, czy na dwieście, czy na dwa tysiące, ta jakość musi być w każdym elemencie. Czy to są kuchnie świata, czy to są fingery, czy to są jakieś przekąski. Zaczynamy od jakości, od produktu, od basicu. I ta jakość musi powtarzać się w każdym elemencie, ale bardzo ważna też jest kontrola. Szefowa kuchni, Paulina Gulajska, y, kelnerzy, Marta Samson odpowiedzialna za całą strefę związaną z kelnerami. Więc tutaj jest mnóstwo elementów, ogniw, które muszą być ze sobą połączone, żeby to zadziałało.
Wiesz, jak ja my-, myślę Magdalena Bugaj, to dwa słowa kończące się na sici. Jakość i serdeczność. To są takie nieodłączne, związane z twoją marką osobistą, tak przynajmniej w mojej opinii.
Bardzo dziękuję.
Na zakończenie powiedz, bo wspominałaś też o talerzykach. To jest coś, z czym wchodzicie, co jest już mocno w zasadzie rozwinięte u was.
Tak. Tak. Ym, wiecie, w Polsce tak naprawdę to już działa, a za granicą w Europie to już bardzo dawno działa.
Mhm.
Do nas pewne rzeczy przychodzą z opóźnieniem i też musimy się dostosować do oczekiwań konsumentów, bo nie zawsze to, co my chcemy zaserwować, spotka się z pozytywnym odbiorem. Myślę, że to jest dobry czas, żeby ta kuchnia była przełamywana, żeby była pokazywana inaczej, w innych, w innym wydaniu. I faktycznie talerzyki, można powiedzieć, że to jest food sharing koncept, gdzie dzisiaj można przyjść, zamówić sobie w kilka osób wiele pozycji i masz możliwość spróbowania tego wszystkiego. Więc y, robimy to, zaczęliśmy to robić. Niedługo będzie nasza, że tak powiem, druga siostra w centrum Katowic, y, Moodro Centralna. I tam ewidentnie sto procent to będą talerzyki, więc też serdecznie zapraszam. Po prostu będziemy Was informować, kiedy to nastąpi.
Czyli śledzimy wasze media społecznościowe.
Zapraszamy serdecznie.
I myślę, że na naszych mediach też pojawi się ta informacja. No, nie wyobrażam sobie, żeby nie było nas na otwarciu.
Dokładnie tak.
<laughs> Dzięki, Magda, za tę rozmowę.
Dziękuję.
No i zapraszam na kolejną. Bądźcie z nami.
Dziękuję.